Robota wykonana. Klient zadowolony, bo dostał nie tylko nagranie, ale też auto. Dobrze. Zadowolony klient to zadowolony fikser. Ty też będziesz zadowolony. Zamykam kontrakt i robię przelew.
Jakbym sobie pożyczył samochodzik, nie mogę. Co to jest? Rocha Mendes? Jeszcze jedno najbliższej skrytce czeka dodatkowa nagroda. Tak? O kurde, ślizgasz się. A tu co jest? Prowizoryczna ulepszona maska gazowa. Napierśnik. Zobaczymy później, co to jest. Co dostaliśmy? Wow, 7 tysiaków. Nieźle. Więc lecimy dalej. Tu co to jest? Kup auto, to nie. Kup auto. Nie. Sprawy, które nie trafiają na pierwsze strony gazet. No zobaczymy, co tam jest. River Ward. Hej Vi, mam nadzieję, że u ciebie wszystko ok. Dzięki, że wpadłeś do nas. Naprawdę dobrze się bawiłem. Masz super rodzinę. Przyjaciół też mam bardzo spokój. Zauważ, dzięki za wszystko. Musisz koniecznie jeszcze raz do nas odwiedzić. Dzięki, River. Uważaj na siebie.
Co dla ciebie? Coś na ciepło, na zimno, kofeina, procenty?
Procenty wezmę Calvera kawa, wolę spunky monkey.
Serwujemy najlepszy espresso w okolicy.
Daruję sobie espresso. Wolę spunky monkey.
Będziesz po nim zasuwać jak korpos zagrożony rozwiązaniem umowy.
Uwaga, ogłoszenie! To jest kurwa napad! Ty, cwaniura przy ladzie, mordę w kubeł i ręce do góry, żebym widział nadgarstki. A reszta siedzi i nawet nie mruga! Ja mam słabe nerwy. Byle powód i palec na spuście mi się trzęsie jak pojebie.
Portfele na stół i słuchać, co mówi, to nie... Lubisz dźwięk swojego głosu, co?
Czy ja się wyrażam nieprecyzyjnie? Czy wzmacniacz słuchowy ci się zjebał? Dasz reszcie przykład. Wyciągaj portfel. Powoli.
Jakim cudem jeszcze żyjesz?
Co kurwa? Znowu jakieś żarciki?
Nie umiesz właściwie ocenić przeciwnika, co? Spotkałem paru takich jak ty. Wszyscy gryzą piach. Nie ocenili mnie właściwie.
Blefujesz. Nie nabierzesz mnie.
Zadawałem się z Maelstromem i Arasaką. Myślisz, że dasz radę mnie choćby drasnąć? Załatwię cię, zanim pociągniesz za spust. Rozumiesz?
Kurwa. Wynosimy się!
Tyle lat spokoju i nagle coś takiego. Chłopaki z Sixth Street przysnęli, czy co? Szczęście, że cię tu przywiało. Częstuj się, na koszt firmy.
Napiłbym się czegoś.
Co dla ciebie? Coś na ciepło, na zimno, kofeina, procenty?
Już to wszystko? Nowe zadanie. Bohater. A, zakończone już. Czyli to już wszystko tutaj, tak? To krótkie bardzo zadanie było. Co mamy w pobliżu? Ryzyko średnie. To pojedziemy tutaj. Pojazd to nie. A to co to jest? W tym miejscu masz dokonać sabotażu. No dobra, to najpierw tu, później tam.
Motorkiem podlecimy. Jakoś chyba ten bardziej mi się podoba niż ten wcześniejszy. A tyle kasiory na niego wydałem. No i sorki.
Czekaj, czekaj! Ja cię znam. Byłeś w naszym obozie u Aldecaldos. Wołają cię... Czekaj, czekaj! Ja cię znam. Byłeś w naszym obozie u Aldecaldos. Wołają cię V. Co nie?
Zgadza się.
Ktoś cię tu przysłał? Ktoś z naszych?
Nie, jestem tu przez przypadek. A czemu ktoś miałby po mnie dzwonić, hm?
Karol i Cassidy przyjechali dopiąć deal z kosiarzami. Wykradliśmy dla nich wszczepy z transportu.
Ale?
Kurwa, to za długo trwa. Coś jest nie tak.
Przejdę się tam. Sprawdzę, czy wszystko okej.
Czekaj, oni się mogą wkurwić, że...
Pilnuj wejścia.
Podejdź bliżej, sprawdź, co się dzieje.
Dostaliście dokładnie to, czego chcieliście.
Ale nie wtedy, kiedy chcieliśmy. Spóźniliście się. 3 dni.
Tłumaczyłam ci. Była burza piaskowa i...
Gówno mnie to obchodzi. Straciliśmy przez was pieniądze. Dużo pieniędzy.
No i co, mam jeszcze bliżej podejść? Nie zauważą mnie? Trochę się obawiam.
Uszanowanie. Jak tam, dobiliście targu?
Vi? Co ty tu robisz?
Kto to jest?
Przyszedłem sprawdzić, jak wam idzie. Czy wszystko gra.
Kto to kurwa jest?
Wołają mnie Vi.
Chuj mnie obchodzi, jak cię wołają. Co on tu robi? Co to kurwa ma być?
Spokojnie. On jest z nami.
Co jest? Do trzech nie potraficie kurwa liczyć? Troje was miało być, troje!
Mhm. Was też. Do tego miałeś też przynieść gotówkę. A coś jej nie widać.
Wróćmy do rozmowy. Okej, spóźniliśmy się, nasza wina. Zejdziemy z ceny o 10%.
20.
15.
Niech wam kurwa będzie. Dzwonię, żeby przynieśli kasę.
Posrało cię, Wi? Po co się tu pchałeś?
Wpadłem na chłopaka, który stał na warcie. Martwił się. Mówił, że to za długo trwa.
Nie jesteśmy głupi, Vi. Wiemy, ile ryzykujemy, ale potrzebujemy tej kasy. Bardzo.
Zamknijcie się wszyscy. Potem będzie czas na pogawędki.
Zabawne. Od początku nie podobała mi się twoja morda. Teraz już wiem czemu. To ty nam odbiłeś Sandrę Dorset. Ty rozjebałeś kryjówkę w Watson. Koniec rozmów.
Zastanów się. Dobrze się zastanów. Tak, załatwiłem twoich kumpli z Watson. Bez większego problemu. Myślisz, że teraz będzie inaczej? Bo co? Bo nas otoczyliście? Przyjrzyj mi się, ale tak uważnie. Popatrz, jakie mam wszczepy. Rozerwę cię na kawałki, zanim odbezpieczysz broń. Wiesz to.
Dajcie im kasę. Co kurwa, głusi jesteście? Kasę im dać! Jeszcze się policzymy, sukinsynu.
Sporo w życiu przeszłam. Sporo widziałam. Ale teraz, kiedy cię słuchałam, miałam ciarki na plecach, serio. Dzięki, Vito. To było coś.
Dałeś czadu, chłopie.
Nie zostawiam przyjaciół w potrzebie.
My też nie. Pamiętaj o tym. Jakby co. Dzięki za wszystko. I do zobaczenia.
No to poszło dobrze. Ale coś tu jakieś itemki. Apteczek sobie pozbieramy. Zawsze się przydają. No i chyba to wszystko. Udało się. Udało się bez rozlewu krwi. Poziom. Budowa ciała. Refleks, zdolności techniczne. A jeszcze raz na budowę ciała.
Karabiny snajperskie i precyzyjne zadają dodatkowo obrażeń podczas trafienia w głowę. Może się to przydać, a później celowanie z karabinu przyspiesza o 10%. Jeszcze zobacz ekwipunek, bo tu coś nowego pozbieraliśmy. Co to jest? Karbonowa maska z filtrem jest gorsza, gorsza. To od razu ją rozmontujemy. Tutaj co mamy? Kurtka pilotka Second Conflict. Jest taka sama. To może ją byśmy założyli. To jest samurajki Johnny'ego, to nie chcemy. To załóżmy sobie to. Zwiększa zwinność o 2, redukuje obrażenia od eksplozji o 5. Czerwona kurteczka. I chyba to wszystko na razie. Aha, przepraszam, mapa jeszcze. I teraz mieliśmy iść tu. Sabotaż.
Jak leziesz?
Ja jadę. Niechcący.
Hej, Vi, jest robota. Poważna, więc potrzebuję do niej kogoś poważnego. Trzeba wejść na teren Six Streetów i wgrać wirusa na ich sprzęt. Liczę na ciebie. A, i jeszcze jedno. Jeśli przy okazji uda ci się zdjąć Luciusa Torana, ich speca od technicznych spraw, to będzie miło. Szczegóły w załączniku.
No to co tam piszesz? Sabotaż, Six Street, kryjówka Six Street, Przemka, bulwar, chłopcy i dziewczęta Six Street myślą, że są cwani. Myślą, że mogą obrabować transport Militechu w mojej dzielni i nic nie, i nie dowiem się, że za tym stoją. Myślę, że zhakują sobie tę broń i zmienią układ sił w mieście. Czeka ich przykra niespodzianka. Przysyłam ci koordynaty kryjówki Six Streetów i kody do drzwi. Ma znaleźć komputer, którego używają do jailbreakowania wykradzionego sprzętu. Wlać na niego wirusa, który ci dostarcza i voila. Zajebista broń zmieni się w kupę dymiącego złomu. I jeszcze jedno, jeśli uda ci się namierzyć Luciusa Torana, to wiesz, spraw, żeby zniknął. Gość jest pieprzonym technikiem i jednym z głównych pajaców stojących za tym pomysłem z hakowaniem. Baw się dobrze.
Zobaczymy. Widzę, że tu już jest obstawa. Mam rację. Czy oni się do mnie przyplują, czy nie?
Nie o takie stany walczyłem.
Widocznie nie. Apartamenty. Zabij Luciusa opcjonalnie. Hakowanie hakera.
Naprawdę? Mam ci przypomnieć?
Jest ich tu dwóch. Co jest, że tak powiem, trochę słabe. No z tego na pewno nie złapię, bo już się raz naciąłem na to. Kurde, ta broń jest za słaba na nich. No to będzie... Kurde, jeszcze nie trafiłem.
Odwrót!
Może oni się uspokoją? Czy się nie uspokoją?
No to sobie powalczymy!
Co tu jest?
3 lata byłem w rekonesansie, frajerze!
Fuck.
Podglądasz mnie? Ty mały zboczony chuju?
Damy radę go złapać i udusić, czy nie? Znaczy przydusić. A jest tutaj skubaniec. To chyba nie był ten Lucius, co? No moglibyśmy tam na drugą stronę przeskoczyć. Tak mi się wydaje.
Widziałem cię!
O, skubane.
Halo?
A tam ci chyba na górze biegają. Słyszę tutaj kogoś na tych nóżkach.
Ty, frajer, chodź do pójścia. Do ataku!
Kto to jest?
Szkolili mnie do takich rzeczy.
Na tego wirusa? Znaczy na ten komputer?
BD 5555. BD 5555 by było. 5 5 7A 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 5 5. I 5 5 mogłoby być.
Widziałem cię!
Coś do hakowania mamy. A tu jakaś wiadomość? Nie, nie ma żadnych wiadomości.
Halo! Kto tu jest?
A co to jest? Wyłącz. Aha. Który? Który? A tam jest skubany. Jest ich aż dwóch. <gasps> Nawet więcej. To ci dopiero. To może ich tym zdejmę. Pokaż się, pokaż się. No coś ich nie widzę.
Słyszę twój oddech. Do ataku!
O kurde, jest tutaj. Tam jeszcze jest dwóch.